Cześć, witajcie, z tej strony Donix, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Bedwarsy. No i no, no i zaczynamy. Eee, no, w tym czasie możecie zostawić suba, lajka, jak tutaj czekamy sobie sześć, pięć, pięć sekund. Eee, I też w komentarzach napiszcie, czy w następnym odcinku mam przyciągnąć jakiegoś mojego kolegę i zagrać z kolegą. No bo cały czas gram solo, a może zagram z kolegą. A może abym spróbował zrobić jakieś live'y? I może będą live'y z tego? Kto wie? Może jak mi się zachce instalować jakieś O B S-y, S O B S-y i inne jakieś gówna? Nie wiadomo. Eee, jakoś dużo irona jest na tej mapie, więc od razu wiem, że wlatuję z fireballem. Eee, to tak. Mieczyk, wełna. Więcej trochę wełny. W piecyku się już troszeczkę tam zbiera. Widzę, że jeszcze, że, widzę, że bazy są blisko. Więc perfekcyjnie. Eee, spray, spray. Nie ma tu sprayu. O, sześć, siedem. Nawet i chyba będzie mi stać na dwa firebolla. O, to będzie już full wypas. Choć nie umiem robić fireball jumpa. Mój najlepszy fireball jump był na szesnaście kratek kiedykolwiek. Nie, yy, na osiemnaście kratek, więc nie najlepiej. Nie umiem robić fireball jumpów. O, T N T tylko cztery. Shit. A tak! Salwa! No i, no i to była szybka śmierć. Gdybym ja tylko wiedział, że to jest na cztery golda, a nie osiem, bo na osiem jest chyba na dwójkach, to ja bym już dawno poleciał i ten niebieski by już dawno nie żył. No a tak to on mnie zabił pierwszy. No cóż, a do trzech razy sztuka. To była rozgrzewka, ok? To była rozgrzewka. To była rozgrzewka. dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jest. Dobra, no to teraz trochę zrobimy to inaczej. Teraz się uda. Eee, hop, hop. trzydzieści dwa powinno starczyć. Dobra. Hop, szybkie budowanie, spray. Może jakiś kiedyś kupię lepszy. Choć ten ma od początku grania w Hypixela, więc wiecie. To jest dla mnie taki trochę O G trochę spray. Choć czy ja aż tak dużo gram w Hypixela, aby nazywać siebie O G? Szczerze to nie wiem. Bym musiał się zapytać jakiegoś z... Ło, shit, no to trochę nie najlepiej. O, trochę mam daleko do nich.
A ten pan to co tutaj robi? A masz. Chcesz zabić Donixa? To zginiesz pierwszy. Tutaj cztery golda wyrzucę sobie. To od razu będę miała drugie T N T. A który to? Szary. Jeszcze takie schodki. On w ogóle myśli, że ja chyba mu odpuściłam. Dobra. Sorry, że się nie odzywam, ale to jest... Dobra, zniszczone. A to, czy już przeżyje, czy nie, to już trudno. Ważne, że go mi się udało zniszczyć. Szybko, hop, hop. O. Uff, udało się. Wydaje mi się, że na odcinkach to ćwiczenie tych skilli serio mi coś daje. Tak nie wiem, wy też zauważyliście? Nie mogę tutaj stawiać bloków, cicho. A, to ja już jestem martwy, dobra. Nie, no to już nie ma co o mnie nawet gadać, ja, ja już nie żyję. On jest na moim dachu, to kwestia chwili, a mnie zaatakuje. Szybko, jeszcze zbrojenie się. Shit. Dobra, ale to, że ten gościu taki ułomny? A ty typie to... Że... Myśli, że z trzema H P mnie zabija. Dobra. Uff, no i no tyle dobrze, że już łóżka nie miał, więc problem wyko-, że... wykonany, ja pierdzielę. Załatwiony. Teraz trochę zainwestujemy w obronę. A, nie wiem, czy nie będę musiał jeszcze trochę więcej. Tak, wiem, to jest głupie, obudowuję dopiero drugą warstwę redstone'em, ale uwierzcie mi, to jest taktyka na życie. To jest taktyka na życie, no bo gość myśli, o kurde, jakie on ma obudowane łóżko. Albo pomyśli, że a tam nie ma nic w środku, a tu patrzy, o kurde, druga warstwa to endstone. No to jednak nie dam rady. A tutaj jest tak, że druga warstwa to endstone, ale jaka jest pierwsza warstwa? A no właśnie. Muszę dokupić tego trochę więcej. Zrobię tego trochę więcej. E, jeszcze jeden gold, kupuję zbrojkę i najpewniej przeżyję już do końca.
Mam. Pięknie. Obudowywanie łóżka kropka J P G. Cie-, pewnie mógł zrobić z tego mini timelapsa. Ale czy wy myślicie, że chce mi się montować? No właśnie. Zgadliście. Nie chce mi się. Dobra, hop, mogę jeszcze? Mogę. Dobra, no to to już będzie chyba ostatnia warstwa. I wydaje mi się, że jako ostatnie, że ja będę miał chyba najdłużej łóżko, bo tam ci się nawalają, a ja to sobie spokojnie. Nawet łóżka nie mam. Choć tam niebieski, no już się buduje. Więc, y, speedrun po, e, ten. E, po... E, a, e, po firebola. E, sorry, że taki lag mózgu był. O, hop. Dwa nawet się udało. No i perfekto. E, już sobie tam pójdę dookoła. Mam jeszcze dwadzieścia tej gliny, więc no. Dobra, to się już buduje. Kolejny słupek już czeka. E, hop. Um, hop. Oh shit! A, spadł. Dobra. E, wiecie co? Plan jest taki. Czekamy na zniszczenie łóżek, a potem na e, go spycham z, z mostu. No nie powiecie, taktyka na życie. Buduje się. Buduje się tutaj typ. Wydaje mi się, że chyba ta walka z nim nie będzie jakaś super skomplikowana. No, że, no sorry, ale to, to tam spaść naprawdę? Że prosty most. Ja go nawet nie zepchnąłem. Nawet mu nic zbytnio nie zrobiłem. On po prostu spadł. Ja teraz mam duże i dobre E Q, więc nie mogę zbytnio szarżować. Chyba zaryzykuję. No sorry, ale on... No, on też jest chyba takim typkiem co ja. Siedzi cały czas w bazie, myśli, że jest najlepszy, potem się okazuje, że wcale nie jest najlepszy. Shit! Dobra, udało się. Tylko zniszczyłem most, który jest dla mnie autostradą. Albo takim tylko progiem spowalniającym. Jak dla Niemiec. Podczas takich różnych wojen. Dobra, zbudowałem już mini takie. Typ, co myśli, że fireballi nie mam.
Typ, co myśli, że fireball nie mam. To typ ma teraz bardzo ciekawą sprawę. No i siedzi w bazie. Odbijamy. Dobra. Moja chwila. Kurde, ja miałem jakieś dwa H P zaledwie. Jak on mnie na dwa hity zrobił? Shit. Dobra, już jestem martwy. On już tutaj do mnie idzie. Idzie mnie załatwić i idzie mnie zabić. Choć wątpię, on cokolwiek miał, bo on nie miał czasu się wzbogacić. Cały czas mnie atakował. Bajo. Palisz się, typie. Teraz po mnie tutaj wraca, bo myśli, że taki... Że przy... Dobra, i teraz szybko, szybko, szybko zginąć. Shit! Nie! Nie! Ja byłem tak blisko wygrania tego. Nie! Nie! Było tak blisko. Tak blisko. Po prostu moi koledzy będą się z tego śmiali. Robili sobie po prostu takiego, że kiedy oni pomyślą, że kurde, jak oni są słabi w Bed Wars, a mm, to oni na pocieszenie będą oglądali to wideo. Ja będę wiedział. Oni to będą robili. O, moja ulubiona mapa. Ech, nie wiem, co to ma do rzeczy, ale <laughs> może coś, coś mi to da, bo znam tą mapę i ją lubię. Zawsze jak się miało te pięć lat, oglądało się Vito i Belle, to na tej mapie najczęściej nagrywali odcinki. Tak przynajmniej widziałem, że najczęściej na tej, przynajmniej tak widziałem, że na tej mapie jakoś bardzo często odcinki były. A tutaj już aż tak dużo nie mamy e, Irona, więc tutaj trochę Bida Edition. Tam typo... A! Tu typo nawet łóżka nie obudował. Że... No, obudowanie tutaj kwestia sporna, bo ja niby obudowałem, a... No niby obudowałem łóżko, no ale... Obudowanie tysiąclecia łóżka, no to to nie było. Czujesz, za chwilę mnie ktoś strzaśnie z firebola. No to to mi się serio wydawało. Na pewno wiem, że tamtego typka trzasnę z firebola. Jeśli będę mieć. Shit! No nie, ja to miałem na T N T wydać. Dobra, e, do skrzynki.
Kur... Tak, zepchnąłem go. Dobra. Udało się. Zepchnąłem go i na chwilę zaprzestałem tą całą akcję. Hop. T N T. Nie jabłuszko, T N T. Dobra, udało się. Kurde, no ja, ja już nie żyję, ja już nie żyję. No, ja już nie żyję. Mieczyk. Nawet na mieczyk mnie nie stać, jestem taki biedny. Jeszcze będzie się na mnie wyżał, będzie sobie expił killa. No bo przecież jak to? Może mnie sobie pozabijać. No nie, dobra. G G. No w sumie good game to to nie było. Dobra, czekajcie. Gay, game. Tak, oni nie wiedzą, co tak naprawdę napisałem. Oni tak naprawdę nie wiedzą. E, dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobało. E, mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. E, no i co? No i bajo. No, ja nie umiem się żegnać. Niech ktoś mi w komentarzu napisze, jak mam się żegnać, bo ja po prostu nie umiem. Dobra, to bajo.